Witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć coś, co zachęci Was do pokochania siebie, docenienia swojej wyjątkowości i zaufania, że świat ma dla Was to, co najlepsze, że możecie spotkać na swojej drodze ludzi, którzy Was pokochają takimi, jakimi jesteście. Do zains- do zrobienia tego filmiku zainspirowało mnie niedawne zdarzenie, gdzie spotkałam się z jednym z klientów i mówił on w sposób bardzo zachwycony o swojej partnerce i szczególnie podkreślał, jak bardzo mu się podobają jej piegi na całym ciele. Mówił, że po prostu mega go kręcą. I pomyślałam sobie wtedy, jakie to jest cudowne. Jednocześnie miałam w głowie, w pamięci kobiety, które mają również takie piegi, ale bardzo się ich wstydzą. Są one ich kompleksem i starają się je bardzo zatuszować, nie pokazywać światu. I to jest taki piękny przykład tego, jak warto być sobą, pokazywać siebie światu takim, jakim naprawdę jesteśmy i mieć to zaufanie w sobie, że będą osoby, którymi się podobamy takim, jakim jesteśmy. Przypominają mi się też tutaj naprawdę liczni ludzie, liczne osoby, które mają kompleksy związane ze swoim wyglądem. Oczy nie te, nosy nie te, włosy nie te, ciała nie te, według ich oceny. Czy na przykład mężczyźni, którzy są łysi i uważają, że już nie mogą być atrakcyjni w ten, tak wyglądając. A znam jednocześnie tyle kobiet, którym się podobają właśnie łyse pały, że tak to powiem, po prostu łyse jest też piękne. Każdy, każdy postrzega na swój sposób. Każdy widzi piękno w czymś innym. I chciałabym Wam jakby przypomnieć o tym, że możecie być sobą takimi, jakim jesteście i widzieć to piękno w sobie A inni ludzie, może im się to oczywiście nie spodobać, to co w sobie macie, ale albo najczęściej nie będzie to miało dla nich znaczenia, to co dla was jest olbrzymim kompleksem, lub też może im się to w was szczególnie podobać. Tak jak tego pana, właśnie dla niego najważniejsze tak pod względem urody to były właśnie te piegi u jego żony. Ale można też na to spojrzeć, idąc dalej, szerzej, też pod względem osobowości, bo niejednokrotnie spotkałam się w pracy z osobami i mężczyznami, i kobietami, którzy przez wiele lat żyją w związkach, czują, że są bardzo niedopasowani do siebie, że mają inne wartości, inne usposobienia, co innego lubią robić w wolnym czasie, nie mają wspólnych zainteresowań i są nieszczęśliwi w tych relacjach. I chciałabym wam powiedzieć, że tak nie musi być, że możecie uwierzyć w to, że są na tym świecie ludzie, z którymi macie takie poczucie, że jesteście pokrewni sobie, że jest to pokrewieństwo dusz między wami, że możecie żyć razem i spędzać wspaniale czas, mając takie poczucie, jak fajnie jesteście, cudownie jesteście ze sobą dopasowani. Tu mi się przypomina też historia z mojego życia, gdzie ponad dwadzieścia lat temu byłam z mężczyzną, który zdecydował o tym, żebyśmy razem nie byli, podając swoje powody. I to było na przykład to, że ja nie jem wcale mięsa, a on jadł mięso trzy razy dziennie na każdy posiłek. Czy też dla niego byłam za bardzo uduchowiona. Czuł się, twierdził, że, że czuje się jak cegłówka uwieszona do mnie, jak do balonika. Oczywiście przyjęłam to, zaakceptowałam, ufając, starając się ufać, że tak będzie najlepiej, że jeżeli on mnie nie wybiera, nie chce ze mną być, chociaż poza tym byliśmy naprawdę fajnym związkiem, to była fajna relacja. Ale jeżeli on nie chce, to okej, to widocznie tak jest najlepiej. I niecały rok później poznałam mojego ukochanego Tomusia, który to teraz nagrywa. I po prostu wszystko tak pięknie zagrało i nasze uduchowienie jest podobne i razem mamy tą samą dietę, wspieramy się w tym, jak żyjemy, wspieramy się na co dzień w naszej pracy. Po prostu jest to piękne uczucie jedności Chciałabym Wam powiedzieć, że warto zaufać, że Wy też możecie coś takiego przeżyć. I jeszcze idąc dalej, również na gruncie zawodowym można mieć takie podejście. Przypomina mi się, jak naprawdę wiele lat temu przyszła do mnie pewna pani jako klientka, powiedziała, że przychodzi tylko dlatego do mnie, bo pilnie potrzebuje pomocy, ale że ja jej nie odpowiadam, nie podobało jej się moje zdjęcie na stronie, że było zbyt uśmiechnięte, że w jej odczuciu jestem zbyt y, taka pozytywna, za dużo tego, tej, tego było dla niej, tego optymizmu. Y, mi się to bardzo podobało, że ona potrafiła tak szczerze o tym powiedzieć. Bardzo szanuję to. Już więcej nie przyszła, zgodnie ze, ze swoją zapowiedzią. Natomiast zdarza mi się też wiele razy, że przychodzą do mnie osoby po pomoc i mówią, że właśnie przyciągnęło ich moje uśmiechnięte zdjęcie, to, że, że wyglądam na taką optymistyczną czy pozytywną osobę, którą jestem. I yy, chcę tym samym powiedzieć, że nigdy nie będziemy odpowiadać wszystkim ludziom, czy to na gruncie osobistym, czy na gruncie zawodowym, że będą takie osoby, którym się nie spodobamy, po prostu nie będą to wspólne fale, ale będą też takie osoby, z którymi będzie nam bardzo po drodze, które po prostu będą z nami rezonowały, którym będzie odpowiadało to, jak pracujemy, jakimi ludźmi jesteśmy, jak się z nami współżyje. I tym właśnie chciałam Was zachęcić do tego, żebyście uszanowali swoją wyjątkowość, docenili ją, nie próbowali być kimś, kim nie jesteście, starając się wpisywać, dopasowywać w różne relacje, żebyście odpuścili sobie te relacje, gdzie jest dużo takich trudności, gdzie czujecie się y, źle traktowani, krytykowani za różne przejawy tego, jakim jesteście, bo oczywiście bardzo ważna jest praca nad sobą, nad niektórymi y, zachowaniami trudnymi w relacjach, ale chodzi mi teraz o to po prostu, jakim jesteście ludźmi. Możecie być kochani i akceptowani takim, jakim jesteście. I w waszych relacjach bliskich, przyjaźniach czy związkach i zawodowo. I tego wam z całego serca życzę. Życzę wam pięknych relacji, miłości i docenienia wyjątkowości waszej i tych ludzi, którzy są między wami, z wami. Wszystkiego, co najlepsze dla was.